So, not that I care. Hmm? Oh. <laughs>
No i on sprzedaje dość fajne rzeczy. No. Człowieczeństwo, czarne bomby, kości, strzały. No i chyba przyjemne rzeczy całkiem. No, człowieczeństwo zawsze spoko.
So long.
Nara. Nara, mordeczko. <clears throat> Damy radę. <clears throat> Mogę w skupieniu mało gadać, to mówię od razu. Ogólnie to jest chyba mój ulubiony boss. Chociaż trochę... Rycerz Artorias został pochłonięty przez otchłań, tak jak to mówiła Elżbietka Grzybek. Grzybek Elżbieta. Nigdy nie atakujcie go pierwsi. Jak on zaatakuje pierwszy, to macie większą szansę. On się teraz zbuffował, nie? Będzie bił więcej. Mi się teraz nie udało, ale ogólnie to trzeba... Jak on skacze na was w ten sposób, to raczej do przodu ten przewrót trzeba zrobić i tak w ostatniej chwili jest okienko na to, żeby... Bo to jest... Ogólnie ten skok jego to ma chory hitbox. Naprawdę ma chory hitbox i on czasem uderzy tym mieczem w ziemię, kurwa, metr albo 2 metry od was i was to pierdolnie, a nawet zabije, nie?
A jak on robi te takie krótsze przewroty z tym uderzeniem o ziemię, to on tak może zrobić do 3 razy, także musicie brać to pod uwagę. No bo jak on jest zbafowany, to ten przewrót naprawdę dużo bije i to nawet nie warto go walnąć za to, żeby on ci takiego hita sprzedał, nie? Bo tu nawet jeden S z tego nie wyleczy. No. Także to jest kolega Artorias, nie? <clears throat> To jest kolega Artorias. No, nie jest to prosty przeciwnik. Ojeju, ta pałka. Teraz to było trochę unlucky, no. I czekamy, aż on zaatakuje. Teraz mamy okienko. To walimy. Raz, dwa. Widzicie, trzy. Już czwartego nie będzie, to może się walić, nie? O, smród spod pachy! <laughs> Spod pachy atakuje. Niestety, ja tą pałkę mam wolną. Teraz go jebłem. No teraz... Bo dopóki on nie jest zbafowany, to on wcale tak dużo nie bije, nie? O właśnie. Ich los. Woohoo! Ja lubię tak, jak on te takie piruety robi, no. Podoba mi się. Aż mi się przyjemnie od niego wpierdol dostaje. <laughs> Taki to jest fajny boss. I on tak epicko wygląda, tak mrocznie. No ja jestem kurwa gotem. I to mi się podoba, kurwa. O. Jak on się ładuje, to można mu coś zapodać. Kurwa, za blisko stałem. Aj, aj, aj.
Ła, kurwa, mnie zaskoczył teraz. No, oczywiście. No zapomniałem o tym, że on robi dwa obroty jeszcze. No, jeden mi bije pół HP, no to on mnie na właściwie jeden atak zajebał, nie? Na full HP. <coughs> Nie wiem, czy to jego, jak on się buffuje tą swoją magią otchłani przepotężną, to czy on nie stakuje tego buffa. Ale chyba nie. No i ogólnie dałem dupy, jak go chciałem obić trochę tą piromancją, no to stałem za blisko i mnie pierdolnął ten odrzut, nie? A to już jest różnica, bo był inaczej ustawiony. Byłem bardzo blisko niego, to też był błąd. Bo lepiej się unika jego ataków, jak on wyskakuje do was, nie? Albo tam robi jakiś rozpęd. Dlaczego? No bo widać, kiedy on to zaczyna robić i jesteście przygotowani, żeby zrobić unik. Dlatego lepiej się <clears throat> trzymać od niego z daleka. On to markuje, że on to będzie robił. I wtedy jesteśmy gotowi zrobić unik. On daje... On jest... Długo, długo go trzeba bić, ale to po prostu trzeba korzystać z tych okien, które on daje po atakach, no bo nie ma innej opcji. Jeszcze lepiej było mieć trochę dłuższą broń niż ja mam teraz, no bo przecież to jest kurwa żałosne. <laughs> Że ja go pierdolnąć nie potrafię, nie? Ale co, fakt faktem, dość dużo to bije. Tak blisko niego możecie sobie walczyć, jak on nie jest buffowany, bo on wtedy dużo nie bije, nie? O. No, zawsze tam 90 DPS-u, nie? 165, bo się to... Ta lawa zostaje. To też mu trochę DPS-a zbije, nie?
Arena jest bardzo duża, to nam ułatwia sprawę. Uhu! Dwa razy go jebłem! Skaczesz jak ziaba! Ziaba jesteś! Ziaba Artorias, ziaba Artorias, la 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 la. <laughs> No tak robi taki skok jak ziaba, nie? No nie denerwuj się, Artorias, ja cię szanuję. Chyba do niego nie dorzuciłem tego. O kurde. On mnie oksycał! Spoczywaj w pokoju. 50 tysięcy. To nie dziwne, że został boss pierwszej kategorii wagowej. Także no, sroce spod ogona nie wypadł. No i na tym ognisku kończymy ten zacny odcineczek. Siemaneczko.